Wskazując na kobietę z dzieckiem na ręku, sędzia pyta oskarżonego.
Poznaje pan tę kobietę?
Poznaję, odpowiada bez wahania oskarżony.
A to dziecko jest pana?
Moje, mówi mężczyzna.
A co będzie z płaceniem?
Wysoki sądzie, nic za to nie chcę. Ojciec odpowiada młodzieńcowi, starającemu się o rękę jego córki. Oczywiście zgadzam się na ślub, ale muszę panu uczciwie wyznać, że właśnie straciłem na giełdzie cały majątek.
To straszne. W takiej sytuacji nie mogę panu jeszcze zabrać jedynej córki.
Statek pasażerski przepływa obok maleńkiej wysepki, na której brzegu skacze, wymachując rękami długowłosy, brodaty mężczyzna odziany w strzępy ubrania. Co to za człowiek? Pyta kapitana jeden z pasażerów.
To jakiś psychopata. Od 10 lat, gdy tędy przepływamy, on skacze i macha nam jak starym znajomym.
Pracownik przychodzi do przełożonego i mówi:
Panie dyrektorze, czy mógłbym dostać jeden dzień urlopu, aby pomóc teściowej w przeprowadzce?
absolutnie nie. To będzie bardzo pracowity tydzień.
Dziękuję bardzo. Wiedziałem, że mogę na pana liczyć.
Dziadek mówi do wnuczka: pamiętam, jak 20 lat temu napadło na mnie 15 wilków.
Dziadku, ale 2 lata temu mówiłeś, że było 5 wilków.
Byłeś wtedy za mały, aby znać tę okrutną prawdę. Były sobie 4 osoby, które nazywały się każdy, ktoś, ktokolwiek i nikt. Trzeba było wykonać bardzo ważną pracę. I wszyscy zostali o to poproszeni. Każdy był pewien, że ktoś to zrobi. Ktokolwiek mógł to zrobić, ale nikt tego nie zrobił. Ktoś zezłościł się z tego powodu, ponieważ było to powinnością każdego. Każdy myślał, że ktokolwiek mógł to zrobić, ale żadnemu z nich nie przyszło do głowy, że nikt tego nie zrobi. Skończyło się tym, iż każdy obwiniał kogoś za to, że nikt nie zrobił tego, co mógł zrobić ktokolwiek. Kowalski, będąc na lotnisku, zauważył elektroniczną wagę. Stanął na niej, wrzucił monetę i po kilku sekundach usłyszał.
Ma pan 175 cm wzrostu, waży 78 kg i leci najbliższym samolotem do Paryża.
Zaskoczony Kowalski jeszcze raz stanął na wadze, wrzucił monetę i usłyszał to samo. Postanowił wypróbować maszynę. Poszedł do toalety, narzucił płaszcz, założył kapelusz, stanął na wadze i wrzucił monetę.
Po kilku sekundach usłyszał.
Ma pan 175 cm wzrostu i waży pan 78 kg. A kiedy się pan przebierał, uciekł panu samolot do Paryża.
Dwóch kumpli wchodzi do supermarketu. Jeden z nich bawi się monetą, podrzucając ją i łapiąc zębami. Nagle pierwszy z nich odwraca się i niechcący uderza kolegę. Moneta trafia mężczyznę w gardło. Mężczyzna robi się czerwony i zaczyna się dusić. Przerażony kolega wpada w panikę i wzywa pomocy. Pojawia się elegancko ubrana kobieta po trzydziestce. Bez słowa podchodzi do dyszącego mężczyzny i obejmując go ramionami, pochyla go do przodu, a następnie kilkakrotnie siłą uderza go dłonią w plecy. Po chwili ściska go ponownie i uderza jeszcze raz. Nagle mężczyzna wypluwa monetę, sapiąc z ulgi. Przyjaciel uratowanego mężczyzny z szacunkiem podchodzi do kobiety i pyta.
To było niesamowite. Jesteś lekarką?
Nie jestem prawniczką, moja specjalność to rozwody.
Trzej koledzy naradzają się przed wspólnym wyjazdem na polowanie.
A więc wyjeżdżamy jutro o 5 rano. Bierzemy strzelby, psy i skrzynkę piwa.
A może dwie? Ostatnio jak wzięliśmy dwie, zgubiliśmy gdzieś psa.
Nie, to psów nie weźmiemy. Dobra, a więc wyruszamy o 5. Psów nie bierzemy. Zabieramy ze sobą strzelby i dwie skrzynki piwa. A może trzy?
Czy nie pamiętasz, że kiedyś jak wzięliśmy trzy, to ty sam oberwałeś w nogę?
No to możemy nie brać broni. W porządku. Wyjazd o 5. Psów i broni nie bierzemy, ale bierzemy trzy skrzynki piwa. A może weźmiemy jednak cztery?
Jak wzięliśmy kiedyś cztery, Mietek wychodząc z samochodu, przewrócił się i złamał sobie rękę.
Ale przecież możemy nie wychodzić z samochodu. Zgoda. Więc podsumujmy. Wyruszamy na polowanie jutro o 5 rano. Broni i psów nie bierzemy. Bierzemy cztery skrzynki piwa. I z samochodu nie wysiadamy.
Święty Piotr ogłasza przetarg na budowę bramy do raju. Do przetargu zgłasza się Turek, Niemiec i Polak. Piotr pyta Turka, ile ta brama u niego ma kosztować. Turek mówi, że jakieś 20 tysięcy. A skąd takie koszta? Pyta Piotr.
10 tysięcy materiał plus robocizna, a 10 tysięcy to mój zarobek.
Święty Piotr pyta Niemca o koszt. Niemiec mówi, że 50 tysięcy. A czemu tyle? Pyta Piotr. Na to Niemiec.
20 tysięcy za dobry materiał, 20 tysięcy za dobrą niemiecką robotę, a 10 tysięcy to moje zarobki.
To samo pytanie zadaje Polakowi. U Polaka brama ma kosztować 100 tysięcy.
Ale czemu tak drogo? Pyta święty Piotr. Na to Polak.
40 tysięcy dla ciebie, 40 tysięcy dla mnie, a za 20 tysięcy niech Turek zrobi bramę.
Slogan reklamowy z okazji uruchomienia połączenia Concordem Paryż, Nowy Jork.
Śniadanie w Paryżu, a kolacja w Nowym Jorku.
Jakiś złośliwiec dopisał, a bagaż w Nairobi? Ciekawostka ze świata nauki. Ostatnie badania naukowe ujawniły, że piwo zawiera żeńskie hormony. Eksperyment przeprowadzono na reprezentatywnej grupie 100 mężczyzn. Aby sprawdzić, czy rzeczywiście piwo zawiera żeńskie hormony, każdy z nich dostał 11 litrowych butelek. Czas badania wynosił około 3 godzin. Zgodnie z wynikami eksperymentu 75% badanych miało zaburzenia myślenia i mowy, 100% miało trudności z prowadzeniem pojazdów, 90% miało tendencję do przybierania na wadze, 80% wykazywało oznaki melancholii, a 80% chciało wydawać pieniądze na cokolwiek. 75% miało problemy z niezrozumieniem przez innych, 90% miało chęć mówienia głupich rzeczy i niechęć do przyznawania się do błędów. A po tym wszystkim, jak można mówić, że w piwie nie ma żeńskich hormonów? Idzie facet przez granicę. Czyściutki, odpicowany, z walizeczką w ręce. Podchodzi celnik i mówi.
Proszę otworzyć walizkę.
Facet otwiera, a tam pieniądze, garnitur, komórka i 7 par skarpetek. Celnik zadziwiony pyta.
Panie, 7 par skarpetek?
Gość z pobłażliwym uśmiechem odpowiada. Widzi pan, poniedziałek, wtorek, środa.
Dobra, rozumiem.
Idzie kolejny facet. Podarta walizka, pogniecione ubranie. Celnik woła.
Kontrola celna.
Gość podchodzi i otwiera walizkę. W walizce kanapki ze starym, spleśniałym serem, brudna koszula i 12 par skarpetek. Celnik pyta go.
Panie, 12 par skarpetek?
Facet odpowiada błagalnym głosem. Panie, styczeń, luty, marzec. Z pociągu mającego dłuższy postój na stacji wysiada pasażer, żeby kupić coś w bufecie dworcowym. Aby łatwiej trafić z powrotem do wagonu, próbuje zapamiętać jego numer.
1410. Łatwo zapamiętać, w tym roku była bitwa pod Grunwaldem.
Po kilku minutach pasażer wraca z bufetu i pyta kolejarza.
Przepraszam, czy pamięta pan, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
W telewizji nadano film o starożytnym Babilonie. Dopiero podczas emisji autorzy programu zauważyli, że w kadrze przez chwilę widać było pędzącą lokomotywę.
Ciekawe, czy ktoś z telewidzów to zauważył.
Tak, przed chwilą dzwonił jakiś kolejarz. Pytał, dlaczego lokomotywa miała oznakowania asyryjskie, a nie babilońskie.